Odsłuchy? Dobrze.
Czy przygotowania do przeglądu piosenki aktorskiej były wyczerpujące?
No strasznie, sama pani widzi, skóra i kości po prostu.
Tak, tak.
Szczerze pani odpowiem, w ogóle się nie przygotowywaliśmy do tego przeglądu piosenki aktorskiej, bo spektakl, w którym mamy przyjemność brać udział, czyli Zamach na MoCarta, to jest spektakl, który gramy od lat dwóch.
Może być.
Może być dwóch. W związku z tym nie musieliśmy specjalnie się przygotowywać, bo za każdym razem staramy się ten spektakl zagrać sumiennie, ładnie, czysto i starannie. Tak samo zagramy dzisiaj, ale faktycznie dla nas to jest wielka przyjemność, że będziemy grali na tak wspaniałej, szacownej imprezie kulturalnej i bardzo ostrzymy sobie zęby na fantastyczny odbiór widzów. Nie wiem dlaczego, ale mam takie przekonanie, mam nadzieję, że się nie pomylę, że dzisiejszy wieczór będzie szczególny pod względem właśnie publiczności, że będziemy no, bardzo miło i ciepło przyjęci. Przede wszystkim się o pana Zbyszka martwię, bo on, podejrzewam, się bardzo przygotowywał. Wiem, że ćwiczył znacznie więcej niż zwykle na kontrabasie przed dzisiejszym koncertem.
Takiej drugiej nie ma Zielińska. Zasnął Poniatowski Józef. No dobrze, nie? Zasnął już Sobieski Jan.
Oczywiście, że wolę występować z przyjaciółmi w grupie razem właśnie z grupą MoCarta i z Wojtkiem Malajkatem. Nasz projekt Zamach na MoCarta zagraliśmy już prawie 100 razy i mam nadzieję, że co najmniej drugie tyle zagramy jeszcze. Fajnie się gra i przebywa w towarzystwie przyjaciół. Nie ukrywam, że też mam swój indywidualny program razem z pianistą Romkiem Hudaszkiem, który zresztą też nam tutaj towarzyszy. Jest nie mniej ciekawie i nie mniej fajnie, ale tak trochę, że tak powiem, brakuje nam żartów i obecności osób bliskich, a na tyleśmy się zżyli, że to również procentuje na scenie, co być może, daj Boże, uda się zobaczyć Państwu dzisiaj też na jednym i na drugim spektaklu.
Ach, jakaż w nich tkwi niewymownie czarowna podnieta.
Iweta, Lizeta, Mizeta, Żaneta.
Jak się czuje grupa MoCarta w przeddzień jubileuszu?
Ojej, jej.
Brzuch mnie bolał dzisiaj rano, ale to nie z nerwów, nie wiem, cudownie się czujemy. Jak się czujesz?
Nie, no ja się boję tego momentu, kiedy wreszcie zaczniemy być samodzielni. To jest takie no, inne nie? Doświadczenie, które do tej pory nas nie spotkało.
Wreszcie będziemy mogli chodzić na filmy do kina od 18 lat.
I
Tak, bo...
kupować alkohol w sklepie.
A to jeszcze nie, od 20, znaczy w Polsce tak, bo poza granicami od 21, to jeszcze musimy pograć trochę. Bo do tej pory jak chcieliśmy iść na taki film, to musieliśmy, każdy osobno musiał wchodzić, no bo... Ale w ogóle cudownie jest mieć po raz drugi 18 lat. Ja wszystkim polecam. Boże, 22 lata temu też miałem 18 lat, super, pięknie. Bolku, a ty jak się czujesz jako 18?
Jako 90-latek, tak, <laughs> przynajmniej wzrokowo.
Ale zapamiętałeś pytanie, to jest też dobrze.
Tak, tak, owszem. No, można mówić serwus do swojej dziewczyny. To pamiętam, że można.
Serwus? A co to znaczy? A, wóz sera.
Znany aktor Piotr Serwus jest.
A.
Serwus, tak.
Ach, jakaż w nich tkwi niewymownie czarowna podnieta. Iweta, Lizeta, Mizeta, Żaneta, Żorzeta. Iweta, Lizeta, Mizeta, Żaneta.
Mamy wyłącznie taki chytry plan, żeby zaskoczyć widzów PPA zamachem na MoCarta i jestem głęboko przekonany, że nam się to uda.
Poleje się krew?
Zobaczymy. Zawsze jestem o krok od tego, żeby udusić albo zarżnąć mojego przyjaciela niskiego wzrostu, pana Zbyszka Zamachowskiego.
Już pójdziemy, a Bolesław wam Państwu opowie historię
Historię muzykologii.
Smacznego. A ja
muzyki.
To może zróbmy
opowiem Państwu w skrócie historię żartu muzycznego.
Ponieważ żart muzyczny. Kiedy pierwszy żart muzyczny, Bolku?
Poczekaj, zróbmy przerwę, niech Państwo pójdą sobie zrobić herbatę i kiedy przyjdą z herbatą, to zacznij mówić.
Proszę Państwa, to było tak. <laughs>
Nie no, opowiedz też żart z gaszeniem świeczek u Haydna, no przecież zanudzasz nas tą historią już od tylu lat.
No, oczywiście.
Niech wszyscy się ponudzą, proszę
Prosimy.
No właśnie.
bardzo.
Nie, no, tradycja muzycznego żartu wywodzi się chyba z epoki renesansu, kiedy naśladowano w ogóle dźwięki. Dźwięki przyrody, dźwięki polowań, dźwięki bitew i rozmaite inne dźwięki, a więc dźwiękonaśladownictwo było takie zabawne i stąd wzięła się tradycja żartu. Prawda, koledzy? O kurczę. Gdzie oni są? Przepraszam bardzo, ale nie mam wsparcia. Nie wiem, co dalej.
Nie styka mi inwencji, żeby jakoś dowcipnie Państwa pozdrowić wszystkich, więc pozdrowię banalnie. Styk, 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 styk. Zbyszek Zamachowski.
Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają telewizję studencką Styk, szczególnie studentów, ale i profesorów też.
Telewizję studencką Styk pozdrawia Grupa MoCarta. Kto to był?
Nie wiem.